More often than not, on the receiving end of a threat, either from their superiors within the school district or from the ACLU or American United for Separation.
Stawić naukową krytykę ewolucjonizmu, często sami stawali się obiektem szykanowania, czy to ze strony przełożonych, czy organizacji jak ACLU, którzy usiłują usunąć wszystko, co chrześcijańskie z życia publicznego.
Though the Dover case was widely hailed as a landmark defeat for intelligent design theory, in reality, the results of the case have no actual effect beyond the case itself.
I chociaż proces Dover był triumfalnie ogłoszony jako porażka teorii inteligentnego projektu, to w rzeczywistości jego skutki nie wykraczają poza okręg, którego dotyczą.
To put too much weight on the Dover decision is a mistake. It's only courts of appeals and Supreme Court decisions that really carry any kind of significant
Błędem byłoby przywiązywać zbyt dużą wagę do decyzji w Dover, bo dopiero decyzje sądów apelacyjnych czy Sądu Najwyższego mają znaczenie precedensu.
But why is the Darwinian view so zealously protected against all questions in public schools by groups such as the ACLU, Americans United for the Separation of Church and State, and the National Center for Science Education led by Eugenie Scott, which took part in the Dover case?
Czemu jednak takie grupy jak ACLU, czy Narodowe Centrum Nauki i Edukacji, prowadzone przez panią Eugenie Scott, która zresztą brała udział w procesie w Dover, tak pilnie bronią poglądu darwinowskiego przed jakimikolwiek pytaniami na terenie szkół?
The ACLU has a stake in the argument over Darwinism simply because the ACLU has a very distinctive religious and political agenda rooted in a revolutionary worldview that comes from Darwinism.
ACLU ma swój interes we wspieraniu darwinizmu po prostu dlatego, że ACLU ma bardzo konkretne religijne i polityczne plany, zakorzenione w rewolucyjnym światopoglądzie wywodzącym się od darwinizmu. Głównym zamysłem ACLU jest przemienić nasze społeczeństwo, by uczynić je czymś nowym, czymś, na co by nie zezwoliły stare chrześcijańskie fundamenty Ameryki.
The whole intent of the ACLU is to change our society, to make it into something new, something that the old Christian foundations of America could never allow.
Einstein would not be allowed to teach in a public school, a government school today, because he referred to God.
Einsteinowi dziś nie wolno by było nauczać w szkołach państwowych, ponieważ robił wzmianki o Bogu.
He said, I am trying to discover God in the universe.
Bo to on powiedział, próbuję w świecie odnaleźć Boga.
Can you imagine?
Czy możecie to sobie wyobrazić?
He'd be driven out of a public school today.
Dziś wyprowadziliby go za to z klasy.
All the great scientists saw their work as finding God in the universe, as finding the design.
I wszyscy wielcy uczeni rozumieli swoją pracę jako szukanie Boga w świecie, jako szukanie znamion projektu.
And to have these hacks <laughs> like Eugenie Scott come in and say, oh, that's not real science.
A teraz mamy takie młotki, jak Eugenie Scott, która mówi, o, to nie jest prawdziwa nauka, dopóki nie usuniesz tego Boga, to nie będzie prawdziwą nauką.
Unless you take God out, it's not real science. It's preposterous.
To niedorzeczne.
Proponents of evolution have argued that their view should be the only one taught in schools because their view is science, while other views are theology.
Proponenci ewolucji argumentują, że tylko ich pogląd powinien być nauczany w szkołach, ponieważ tylko on jest naukowy, podczas gdy inne poglądy są teologią.
But critics note that evolution itself proceeds from religious assumptions.
Jednakże krytycy zauważają, że sama ewolucja wywodzi się z religijnych założeń.
Darwinism is essentially a theory of the universe, a theory of origin.
Darwinizm jest w swej istocie teorią dotyczącą świata, teorią pochodzenia. Dlatego też darwinizm zajmuje się studiowaniem rzeczy ostatecznych.
Therefore, Darwinism is a study of ultimate things.
W rzeczywistości darwinizm jest nieco inną teologią.
Darwinism really is an alternate theology.
If you teach that all of life is simply matter, that everything is simply matter, that it just has always existed, that it has no purpose, it has no reason, there is nothing guiding it or no one guiding it, those obviously are philosophical statements.
Jeśli uczysz, że życie jest zaledwie materią, że wszystko jest zaledwie materią, która zawsze istniała i nie ma celu, nie ma przyczyny, nic jej nie prowadzi, czy też nikt jej nie prowadzi, to są to w oczywisty sposób stwierdzenia filozoficzne.
And yet that sort of language has appeared and probably continues to appear in standard high school biology textbooks in this country.
A jednak ten rodzaj mowy pojawił się i chyba nadal pojawia się w standardowych podręcznikach do biologii dla szkoły średniej. I musimy uwzględnić wszystkie modyfikacje, które musiałyby zaistnieć, aby z tej czaszki otrzymać taką czaszkę.
Dr. Ken Poppe has taught science in public high schools for over 30 years.
Dr Ken Poppe uczył przyrody w średnich szkołach państwowych przez ponad 30 lat.
He has encountered firsthand the stranglehold evolutionists have on the curriculum.
Z pierwszej ręki doświadczył on, jak ewolucjoniści trzymają rękę na programie nauczania.
So after faithfully teaching what The standards have you teach.
Tak więc wiernie uczę standardów państwowych szkół, a szkoły te mają swoje standardy, których musisz się trzymać i na przykład uczyć teorii ewolucji.
Public schools, there are standards that you're supposed to follow, and you are obligated to teach evolutionary theory.
Tak jest prawdopodobnie we wszystkich stanowych programach dla lekcji przyrody.
It's probably in every state standard ever written for science education.
Ale po prezentacji materiału zawsze poświęcam trochę czasu na przedstawienie zastrzeżeń, że może istnieją problemy w tej teorii, od małpy do człowieka.
And yet after that, I would always take the time to bring up some objections. Maybe the monkey to man theory does have some problems.
But like many teachers, Dr.
Ale jak wielu innych nauczycieli, dr Poppe odkrył, że nie ma praktycznie miejsca w dzisiejszej szkole, by wysuwać naukowe obiekcje wobec chronionych teorii
Poppe found that there's almost no room in today's classroom for scientific objections to protected scientific theory.
I had a forced transfer last year from a job because just the mention of intelligent design in an elective class was all it took for a couple parents to start.
naukowych. W zeszłym roku zostałem dyscyplinarnie przeniesiony w inne miejsce pracy. Samo wspomnienie o inteligentnym projekcie podczas zajęć fakultatywnych wystarczyło, by para rodziców to rozpoczęła.
First they sent a message straight to the superintendent, and then it worked its way back to my principal, and he said, okay, what's going on in your science class?
Najpierw wysłali powiadomienie wprost do kuratorium. Stamtąd to doszło do mojego dyrektora, a on powiedział, co się tam u ciebie na tych lekcjach przyrody wyrabia.
And even though there were many Christian parents who really supported what I was doing, all it took was the voice of a couple Darwinists to make the system go all nervous and say, we ought to remove this problem rather than deal with
I nawet pomimo to, że wielu rodziców, chrześcijan, popierało to, co robiłem, to jednak wystarczył głos pary darwinistów, aby postawić cały system w stan alarmu z werdyktem: musimy usunąć ten problem, zamiast raczej stawić mu czoła.
Dr. Poppe was reassigned to teach in another school within the same district, thankfully with a principal that was more objective on the subject.
Dr Poppe został przeniesiony, by uczył w innej szkole w obrębie tego samego okręgu, gdzie szczęśliwie dla niego dyrektorem był człowiek w tym temacie bardziej obiektywny.
it. The principal that I was working with just really didn't want to take on the problem, because if the media suspects that you're changing the mold of science education, they will start investigating.
Dyrektor, z którym uprzednio pracowałem, po prostu nie znosił problemów, bo jeśli media wyczują, że zmieniasz wzorzec edukacyjny, to zaczynają swoje dochodzenie.
There are groups like the ACLU that are very afraid of such movements, and it often can become a political firestorm that some people don't want to take on.
Są grupy jak ACLU, które bardzo obawiają się takich ruchów, a to może przerodzić się w polityczną burzę, czego niektórzy nie bardzo chcą ryzykować.
The ACLU has been the principal means of guarding the sanctity of the theology of Darwinism.
ACLU jest podstawowym czynnikiem ochrony świętości teologii darwinizmu.
They are, in a sense, the palace guard.
W pewnym sensie są oni strażą pałacową.
They are the royal priesthood to protect the idol of Darwinism.
Są królewskim kapłaństwem, stojącym na straży bożka darwinizmu. Jestem w pełni przekonany, że także dzisiaj, jeśli będziesz zbyt dużo mówić o antydarwinizmie, to wpadniesz w tarapaty ze strony establishmentu.
I fully believe that still today, if you talk too much about anti-Darwinism, you're going to get in trouble with the establishment. They don't want to release their stranglehold.
Oni nie chcą poluźnić swojej kontroli.
Well, in modern America, we no longer have blasphemy laws regarding God, but Darwinism is one of those things that is now protected against any kind of attack by a kind of blasphemy law system.
We współczesnej Ameryce nie mamy już dłużej antybluźnierczych praw dotyczących Boga, ale darwinizm jest jedną z tych rzeczy, która jest chroniona swoistym systemem antybluźnierczego prawa przed jakimkolwiek atakiem.
And so in the schools, Darwinism simply cannot be questioned.
Dlatego w szkołach darwinizm nie może być poddawany w wątpliwość.
Evolutionists today have an absolute conniption at the very thought of both sides of the origins debate being presented in school.
Dziś ewolucjoniści wpadają w szał na samą myśl, że argumenty obu stron debaty o pochodzeniu mogły być przedstawione w szkołach.
They want evolution alone taught, and that dogmatically.
Oni chcą, aby jedynie ewolucja była nauczana i żądają tego dogmatycznie.
They think that it is terrible that anyone would suggest such a thing as presenting both sides.
Myślą, że jest okropnością, żeby ktokolwiek sugerował taką rzecz, jak prezentowanie obu opcji.
One man has Quote, a fair result can only be obtained by fully stating and balancing the facts and arguments on both sides of each question.
Jeden człowiek powiedział, cytuję, uczciwy rezultat może być uzyskany dzięki pełnemu wyrażeniu i rozważeniu faktów i argumentów z obu stron każdego pytania. Zatem powiedział on, że przedstawienie argumentów obu stron nie jest jedyną drogą, by dojść do uczciwych wniosków.
To present both sides of this argument is the only way, he said, to come to a fair result. Well, that's certainly contrary to what the evolutionists want to happen today.
To jest jednak dokładnie przeciwne temu, co ewolucjoniści chcą, aby miało miejsce dzisiaj.
Where did I get that quote?
A gdzie ja znalazłem ten cytat?
Well, right out of this book, entitled Origin of Species by Charles Darwin.
Ano w tej księdze, zatytułowanej O pochodzeniu gatunków, napisanej przez Charlesa Darwina.
If one were to ask how much blood has actually been shed in the name of Darwinism, I think for most people it would be a total surprise, because you could start off with Darwin's little theory, and I'm sure Darwin never, never had a clue of where it would lead.
Jeśli mielibyśmy zapytać, ile krwi zostało przelanej w imię darwinizmu, to myślę, że większość ludzi byłaby tym zaszokowana, ponieważ zaczęlibyśmy od Darwina i jego małej teorii, a jestem pewien, że Darwin nie miał nawet bladego pojęcia, do czego to doprowadzi. Ale jeśli nie zostaliśmy uczynieni na obraz i podobieństwo Boga, lecz jedynie na podobieństwo człowieka, wtedy możesz pozbywać się niepożądanych osobników.
But if we were not made in the image of God, but rather in the image of man, then you could get rid of the unwanted. Well, this went along, and it certainly went along in America as much as Europe, where they sterilized what they called the feeble-minded.
No i tak się stało. Te rzeczy pojawiły się tak w Ameryce, jak i w Europie, kiedy poddawano sterylizacji tych, których nazywali o słabych umysłach.
We see vestiges of social Darwinism even today, particularly among those who would say, we're better off if you don't bring children into the world when they're coming in under circumstances,
Widzimy piętno społecznego darwinizmu nawet dzisiaj, a w szczególności pomiędzy tymi, którzy mawiają, lepiej dla nas, gdy nie przynosimy na świat dzieci, jeśli miałyby urodzić się w niepożądanych okolicznościach.
economic, or whether perhaps they don't fit the plans of the family because you don't want them too large, or maybe it's not exactly the child you wanted, there may be a risk here in that child, and so we terminate pregnancies.
Czy to ekonomicznych, czy też może dlatego, że nie pasują do planów rodziny, bo nie chcesz, aby była ona zbyt duża, a może nie jest to dokładnie takie dziecko, jakiego pragniesz. Może też być ryzyko jakiegoś defektu tego dziecka, więc przerywamy ciążę. I to też jest formą społecznego darwinizmu.
And that is a form of social Darwinism. I had a child that was born with juvenile rheumatoid arthritis, and that child was a magnificent human being, and I wouldn't have done without that child for anything in the world.
Miałem dziecko, które urodziło się z młodzieńczym reumatoidalnym zapaleniem stawów i to była wspaniała ludzka istota. I nie pozbyłbym się tego dziecka za żadne skarby świata.
When you have a biology teacher mentioning scientific facts like the Cambrian explosion, he's out of work.
Kiedy nauczyciel biologii wspomina naukowe fakty jak eksplozja kambryjska, wylatuje z pracy. Rozpoczynają się procesy sądowe, aby zapobiec nauczaniu faktów o darwinizmie, bo dzieci muszą być ochrzczone w religii darwinizmu, aby przygotować je do nadchodzącej wiary w ateizm.
Lawsuits are brought to prevent facts from being told about Darwinism because children must be baptized in the religion of Darwinism to prepare them for the coming belief in atheism.
I zwyczajni ludzie stale są spychani do pozycji obronnych.
And ordinary people are constantly on the defensive on the separation of church and state, separation of church and state.
Ciągle się mówi, rozdział państwa od kościoła, rozdział państwa od kościoła.
Well, that's the separation of your church and state.
A to dla nich znaczy oddzielenie twojego kościoła od państwa, bo ich kościołem jest państwo.
Their church is the state.
Dear friend, we have had nearly 150 years of the theory of Darwinian evolution.
Drodzy przyjaciele, mamy niemal 150 lat istnienia darwinowskiej teorii ewolucji.
And what has it brought us?
I jaki nam wkład ona wniosła? Czy Darwin to zamierzył, czy też nie, mamy miliony istnień ludzkich.
Whether Darwin intended it or not, millions of deaths, the destruction of those deemed inferior, the devaluing of human life, increasing hopelessness.
Zagładę tych, co byli uznani za mniej wartościowi, dewaluację ludzkiego życia, narastające poczucie braku nadziei. Dziedzictwo Darwina jest rzeczywiście śmiertelne.
Darwin's legacy has been deadly Indeed. Ironically, many of the scientific foundations on which evolution is based are crumbling.
O ironię, wiele z naukowych podstaw, na których opiera się darwinizm, załamuje się.
Yet, the ACLU and their friends on the courts make sure that there's only one view of science taught in our school, a godless one at that.
A pomimo tego ACLU i ich przyjaciele w sądach pilnują, żeby w naszych szkołach nauczany był tylko jeden pogląd na naukę. I to ten bezbożny.
The time has come to recognize that evolution is a bad idea and should be frankly discarded into the dustbin of history.
Nadszedł już czas, by rozpoznać, że ewolucja jest złą ideą i szczerze, powinna znaleźć już miejsce na śmietniku historii.
Thank you for joining me today, dear friend, for this special broadcast, and may God, the creator and sustainer of all life, bless you and yours.
Dziękuję, że obejrzeliście ten specjalny program. Niech Bóg, Stwórca i ten, który podtrzymuje wszelkie życie, błogosławi was i waszych bliskich.
If you would like information about Dr. Kennedy's weekly television program, The Coral Ridge Hour, or his daily radio program, Truth That Transforms, log on to www.crm.tv.
Jeśli chciałbyś uzyskać więcej informacji na temat cotygodniowego, telewizyjnego programu doktora Jamesa Kennedy, Godzina dla Coral Ridge, czy też na temat codziennych radiowych audycji Prawdy, które przemieniają, proszę odwiedź stronę w internecie www.crm.tv. Opinie przedstawione przez gości występujących w dzisiejszym programie niekoniecznie muszą odzwierciedlać przekonania kadry pastorskiej tego kościoła, personelu Coral Ridge Ministries, czy też stacji telewizyjnej, która go wyemitowała. Tłumaczenie z języka angielskiego Stanisław Sylwestrowicz. Czytał Łukasz Nadolski.